Dobra, zaczynają powrót na Ziemię. Trochę sobie może to przyciszę. Yy, obserwujemy, zaraz będzie ten deorbitation burn. Tak podsumując tą misję, to patrzę medialnie, jak to wyszło. Pierwsza rzecz, to wyszło to trochę źle, bo wiecie co, oni po prostu mieli przesunięte przez te problemy ten start i teraz są w środku wakacji. W środku wakacji to ludzie się zajmują zupełnie czymś innym, albo chociaż ostatnio się zajmują ogarnianiem deszczy, nie? Ale generalnie na wakacjach wszyscy mają w dupie jakieś loty kosmiczne, medialne, medialne te takie rzeczy, które były ciśnięte i pompowane, no to pokazane, że gościu jadł pierogi na tej stacji kosmicznej. Ja wiem, że to jest takie chwytliwe, ale potem wszyscy mają w głowie, że gościu tam poleciał tylko po to, żeby zjeść pierogi na tej orbicie i nie mówi się o tym innych rzeczach. Potem jeszcze dochodzi to, że zapłacili za to ileś tam tych milionów yy, euro. No i ludzie mają taki, trochę to dwuznacznie odbierają. No nic, no wyszło jak wyszło i czas był zły i ten przekaz marketingowy chyba też był zły, bo to nie chodziło o promocję pierogów na orbicie, a tak wyszło jakby, jakby głównie się tym zajmowali. Myślisz, że one będą takie w miarę świeże, czy te lepsze? Tu są jeszcze takie. Tu jeszcze nie przebrane, powiem ci. Tu są takie wielkie nektaryny, nie wiem, które odpowiednie będą. To jak wiesz, jak jabłka, kurnia wielkie. Borówka amerykańska też jest. Coś byśmy sobie mogli wziąć. A może chyba, że takiego małego arbuzika?
Arbuza, no.
A myślisz, że takie są dobre?
Nie wiem, to jest loteria, no.
Czy te sobie weźmiemy? Ja tu zrobiłem zastępstwo, ale to zastępstwo też nie działało. Także cały ten sprzęt już się wysłużył. I to wszystko idzie do, do przemiału. Mam nadzieję, że to mi najdzie na ten ten, bo kurde, coś mi się tu wydaje, że może być większa śruba i to będzie lipa. No i właśnie tak jest. Mam tu różnych przejściówek, kurde, tysiąc, ale widzę, że zupełnie żadnej takiej, co by tu... Mam tu taką jedną, co pasuje, ale to robi jeszcze na, na mniejsze. Coś tu jest w ogóle jakiś inny, kurnia. Inny rozmiar tego, ja pierdzielę. I muszę mieć przejściówkę z tamtego kranu na coś super mniejszego, albo pięć przejściówek, ale nie ma w ogóle takiej konfiguracji, żeby to zrobić. Hmm, niedobrze. Coś czuję, że tego kurde nie podłączę. Cały misterny plan. Wiecie gdzie? Mam tylko jedno takie szerokie, tylko nie wiem, jaki to jest size. I z tego super szerokiego bym chciał przejść. I tu mam jeszcze chyba drugie takie super szerokie.
Na takie wąskie. Ja pierdzielę, tyle tego mam i oczywiście takich jak trzeba nie ma. O, tu mam takie, ewentualnie mógłbym sobie wkręcić. Na razie w taki sposób, nazwijmy to ziemniaczany. O, przydałaby mi się taka łączówka, tylko że nie w ten sposób, żeby łączyła, tylko z tym. Nie wiem, czy taka jest, ale tu zaraz poszukam. Nie jest to może wersja Pro, ale widzę, że nie przecieka. W zasadzie chodziło o to, żeby zadziałało. No to, no to kurde zadziałało. Odpalone na manualu. Tutaj gdzieś kapie, ale to kapie bardziej. A tutaj. To gówniane jedno jest, trzeba zmienić. Zmieniłem na dwie gardenowe i już nie cieknie. A w sumie wygodne, bo nawet jakbym chciał sobie coś tu podpiąć, jakiś na przykład myjkę czy coś, to byłoby w miarę, w miarę ok, bo sobie to rozepnę i już będę miał podłączenie. To chyba nawet tak zostawię, nie będę już kombinował z przejściówkami, ale dzisiaj nie będzie podlewania, bo ma padać. Tu wyjechał na żer. Wrzuciłem na test hub oczywiście ten, tą, tą kosiarkę. Ona jest stosunkowo tania, bo ona w Castoramach wchodzi i tam była w, w rozsądnych pieniądzach w granicach no, około trzech tysięcy. Pewnie koniec sezonu będzie w promocji. I o tyle fajna, że wizyjnie wszystko ogarnia. I instalacja wiąże się z tym, że sobie wbijacie to i uruchamiacie to, a on już sam jeździ po zielonym. Jak ktoś ma prosty trawnik, taki jak ja, i nie potrzebuje przejeżdżać jakichś kilometrów pomiędzy różnymi sekcjami, to powiem wam, że fajne rozwiązanie. Warto sobie popatrzeć. Muszę przygotować taki film o kosiarkach, jak sobie dobierać do ogrodu, bo już kilkanaście ich prze, przećwiczyłem i mniej więcej kumam bazę, na co zwracać uwagę, w zależności od tego, czy macie nachylony, czy macie bardziej skomplikowany, czy macie jakieś drzewa, inne rzeczy, ale to muszę siąść i na spokojnie to ogarnąć. Ta całkiem spoko. W tych pieniądzach super. To widzę, że też spoko i w tych pieniądzach mam nadzieję, że będzie super i się nie ugotuje tutaj na słońcu dzisiaj. Dzisiaj akcja na górkę. Ostatnio byłem na górce, ale niestety skasowałem to, co nagrałem. Żeśmy instalowali panele fotowoltaiczne. Latałem dronem. Te ujęcia z drona mam, to go do dzisiaj podłączę. trzy kilometry K F C. Właśnie wyklikałem sobie przy okazji zamówienie. Tak więc będzie można e, fast foodowo też załatwić temat. Kurczę, dzisiaj mi się przeciągnęło. czternasta godzina bez jedzenia. Ja pierdzielę, ale byłem taki zajęty i tak o, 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 nie myślałem o jedzeniu, że jakoś zleciało. Ale to jest wygodne, że jak wiem, że jadę, to mam po drodze K F C. Aplikacja w K F C działa nieźle. W przeciwieństwie do Burger Kinga, chociaż to ta sama firma. Powinni wziąć tych, co im zrobili do K F C, żeby im napisali do Burger Kinga też aplikację taką, żeby można było z telefonu wyklikiwać.
Kurnia, aż patrzę, bo jest grander, ale z majonezem był, kurnia, nie było w ogóle, patrzcie, sosu barbecue, co za lipa. Ewidentnie się tu nie znają na robocie. Miś paszport. Kurnia miał padać dopiero wieczorem, ale coś czuję, że będzie nieco szybciej. Tutaj szewce K F C nie ogarniają grandera. <clears throat> I to jest właśnie to, co mówię. W różnych K F C są różne, różna jakość. Jak tam sobie jadę do tego, co zawsze, no to nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz byłem zawiedziony. Wszystko było super, nie? A tak, jak przyjeżdżacie i lubicie grandera, dostajecie grandera z ma-, za, zamiast barbecue majonez, to potem macie problem, nie? Że K F C gówno robi. I wcale się nie dziwię.
Nieoznakowani w okolicy B M W.
Nie miałem po prostu czasu, żeby się tutaj z nimi spierać. Pięknie wykoszone, tylko zaczęło lać niestety. O, i ten żeśmy wynalazek ostatnio podłączali z trackerem, <clears throat> ale trackera się nie udało, e, uruchomić, ale same panele działają nieźle. Z EcoFlowem oczywiście Przemysława namówili koledzy, których ja wcześniej namówiłem. Profesjonalna wymiana switcha. E, setkowy okazał się za wolny. Przemysławowi to wszystko za wolno chodziło. On takie setki to wypełnia palcem jednym.
Takie setki to on na pszoka wy, wystawia, a nie.
Tylko tutaj trochę słabo, bo to powinno być niżej. Weź to może niżej, wyżej zamontuj, przecież będziemy za, za, zatykać tymi te wyjścia, nie? Albo zamień to miejscami.
To w ogóle, no właśnie.
Ja tu od Przemysława z graciarni wziąłem takiego archaicznego, ale sentymentalnej wartości radiotelefonika. Eee, i pomierzyłem go, wrzuciłem na mój drugi kanał, a teraz wraca do miejsca stacjonowania. Przemysław, oddaję ci ten, kładę ci go tam na półkę, skąd wziąłem. To radio. No. Przewietrzył się, jest sprawny. Kładę tu, a tu jeszcze takich fajnych rzeczy. Całe mnóstwo do przebadania. To w ogóle wiesz, czy to dzia-, te, te, te działają, czy nie wiesz? Działają? Byłem zaginiony koncentrator mocy doktora Emmeta Browna, tak więc jest szansa.
Dzięki któremu nie mógł wrócić do przyszłości.
Tak, że dylatacja czasu z nami będzie współpracowała i przeniesiemy się do tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego. Zgadnijcie po co. Czy na warsztacie jest taki zasilacz, swoją drogą bardzo po, po, porządny. Ja taki sam mam u siebie na, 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 na do, główny zasilacz do urządzeń nadawczo-odbiorczych, radiowych. I jest taka sytuacja, że się zatarł ten wentylator tu. Jak się zatarł wentylator, to się usmażył mostek prostowniczy. A te, które u nas się kupuje mostki prostownicze, to pomimo tego, że mają deklarowane moce jakieś kosmiczne, to się potem okazują, że się upalają.
Ale ten przetrwał bezpiecznik w tym kurwa zasilaczu?
Nie, chyba.
Też nie.
Nie, bezpiecznik był czarny.
Bezpiecznik czarny i czarny mostek prostowniczy. Tu jeździ ziutek. Ten ziutek służył u mnie dzielnie przez wiele lat i cały czas służy po wymianie baterii. Na górce został przekazany w darze, a tam jeździ, to jest ziutek, a tam jeździ Przemysław, proszę państwa. Wygląda na wywrotnego, ale ziutek widzicie, dotąd ziutek jeździ i dalej już się nic nie dzieje. I co ciekawe, ziutek jest z kablem obwodowym. E, są anteny, są, pracują nadajniki i to niejednokrotnie takiej większej mocy i ziutek sobie daje radę. A to wszystko jest oparte właśnie na impulsator jakiś taki, który wysyła fale radiowe, działa wiatrak. No, a my dzisiaj z wykopalisk Przemysław kolejną sekcję. E, Dał się namówić na Unify'owe access pointy, ale kupił tego U S G, który już nie jest najświeższym towarem. I próbujemy to ogarnąć, ale to nie będzie proste. Chłopaki zostają, ja jadę dalej. Eee, no trzeba trochę ten sprzęt z demobilu pomasować, żeby zaczął działać. Dlatego ja to jestem jakiś jednak wielbicielem tych urządzeń takich deczko nowszych, nie tych takich e, <clears throat> najstarszych, bo potem właśnie się pojawiają takie problemy, że, że nie możecie tego sobie ogarnąć na spokojnie. No ale Przemysław dumnie jeździ se traktorkiem. No, tak trzeba żyć, patrzcie, patrzcie! Jak Kubica skończy Le Mans i nie będzie startował, to ja Przemysława będę nominował do kolejnego Le Mans.